Serdecznie. Tytuł dzisiejszego live'a: Dlaczego kobiety kochają niegrzecznych facetów? Dobre pytanie, co? Dzisiaj rano dostałem filmik wideo, który yy, dziewczyna wysłała mojemu kursantowi. Pokazał mi to, żeby się pochwalić, oczywiście jakie ma efekty dzięki metodom, które Wam tutaj przedstawiam, pokazuję. No bo powiedział dziewczynie, że już nie chce mieć z nią nic wspólnego, skoro ona nie potrafi się postarać i znaleźć trochę więcej czasu, żeby popisali, i dostał po prostu filmik, tak? Gdzie dziewczyna się tłumaczy. Więc negatywne emocje działają, tak? Te negatywne emocje to jest nic innego jak budowanie w kobiecie poczucia straty, żalu, tego, że ona się po prostu boi, że może stracić tutaj twoje zaangażowanie w relacje czy zainteresowanie. I to jest właśnie coś, co działa dużo silniej niż pozytywne emocje. Często od dziecka wam wmawiają, sam myślisz, że to chodzi o to, żeby się tylko uśmiechać do dziewczyny, przytulać, ale negatywne emocje robią o wiele większą robotę. Prawda jest taka, że miłość nie działa, ale strach działa, tak? Bo jeśli kobieta się boi, że już do niej nie napiszesz, że się nie odezwiesz, że od niej odejdziesz, to zdziwisz się, po prostu zdziwisz się, jak ona będzie po prostu, jak będzie reagować, jak cię będzie przepraszać, prostować całą znajomość, tłumaczyć się tak, to o wiele mm, częściej daje efekty, z tym, że nie możesz przegiąć, bo jeśli wygenerujesz za dużo negatywnych emocji, to oczywiście ten związek, ta relacja może szybko się skończyć. Dziewczyna dojdzie do wniosku, że ona już tego nie czuje, że tam ją y, powiedziałeś jej coś nie tak, że ją skrzywdziłeś słowami i inne tego typu tutaj formy usprawiedliwienia się, czy usprawiedliwiania się <laughs> zabrzmią z ust kobiety, więc uważaj. Natomiast bez stosowania negatywnych emocji kobieta się w tobie nie zakocha. Ja już o tym też mówiłem w kursie Mistrz Emocji, ale chciałem Wam jeszcze raz powtórzyć, bo być może wielu z Was jest tutaj nowych, oglądacie mnie, nie macie pojęcia, jak właśnie rozwijać znajomości z kobietami, jesteście za dobrzy, za mili i właśnie brakuje Wam cech tego złego chłopca, tego niegrzecznego faceta, który prowokuje kobietę do niecnych, złych uczynków. I to oczywiście u takich facetów się przekłada na efekty. Dlaczego? Ponieważ ta cała y, znajomość nie jest dla kobiety nudna. Ona czuje, że żyje przy tym mężczyźnie. Ciągle dostaje y, dużo, dużo emocji. Ciągle mm, jest zaskakiwana. Tu z nim spała, tu się kochała.
A za chwilę facet jej mówi, to koniec. Ona to przeżywa, ona chce wrócić, ona pyta dlaczego. Jak na ironię losu, jak na ironię losu, dużo kobiet dokładnie to samo robi facetom. No ile miałeś sytuacji w życiu z kobietami, że wszystko szło po prostu idealnie, pierwsze dwa miesiące związku i nagle dostajesz wiadomość, muszę to wszystko przemyśleć. Chyba nie jesteś dla mnie dobrym facetem, nie? Chyba zasługujesz na lepszą kobietę niż ja. Zróbmy sobie przerwę. Yy, musimy trochę od siebie odpocząć, tak? Jak kobieta pisze tego typu rzeczy, mówi, możesz być pewien, że robisz coś nie tak i warto z tego wyciągnąć wnioski. I oczywiście jak się podoba to, co mówię, łapeczkę do góry zostaw i pamiętaj, że zawsze jak poznajesz kobietę, żeby mieć w sobie elementy tego złego chłopca, tego niegrzecznego chłopca, który ją kusi do grzechu i który powoduje, że jej życie staje się bardziej ekscytujące i przez to kobieta też się zakochuje. Oczywiście jest szczęśliwa, no bo kobieta nie będzie szczęśliwa z facetem, który jest zbyt miły, ponieważ taki facet ją drażni, irytuje i będzie ciągle tak naprawdę opierdalany. To też powinieneś zrozumieć. Ja coś dla Ciebie dzisiaj przygotowałem. Jeśli chcesz się doszkolić, potrzebujesz więcej wiedzy, tylko do dzisiaj do północy kupujesz jedno moje szkolenie, drugie w tej samej cenie dostaniesz za darmo, gratis, kupisz dwa szkolenia, dwa dodatkowo daję, trzy kupisz, trzy dostajesz gratis. Pod spodem masz linki, korzystaj. Tylko do dzisiaj do północy taka promocja. I jedna promocja na szkolenie praktyczne ze mną. Właśnie za chwilę też będę takie szkolenie zaczynał, pomimo tego, że pada deszcz. Pewnie całkiem sporo kobiet jest w środku w galerii. Promocja na szkolenie praktyczne, gdzie uczę, jak podchodzić do kobiet, jak się z nimi umawiać, budować relacje. Takie szkolenie odbywa się w Krakowie, trwa dwa dni i do dzisiaj do północy trzydzieści procent taniej. Możesz sobie wykupić miejsce na takim kursie. Jak tego dokonać? Wchodzisz pod linka kurs kropka uwodzenie w dzień kropka p l łamane przez szkolenie i tam klikając, opłacając, oczywiście możesz wziąć udział. Polecam się zdecydować, bo <laughs> czekają nas, e, czekają nas podwyżki i to jest e, właściwie jedyna i ostatnia taka promocja na szkolenie praktyczne w tym roku. Jeśli wykupisz takie szkolenie, to jest to szkolenie, które możesz wykorzystać praktycznie co tydzień. Czwartek, piątek, sobota do ustalenia, ale ono mm, nie może być odbyte w trakcie tych dni dwudziestego ósmego trzydziestego grudnia, dlatego że wtedy mam szkolenie sylwestrowe i tak będę miał zbyt wielu kursantów, także to jest tylko opcja, żeby wziąć udział w szkoleniu takim tutaj weekendowym, tak? Okej.
Chcesz, to korzystaj, pod spodem masz linka, tak jak mówię, albo sobie wejdź na kurs kropka uwodzenie w dzień kropka p l łamane przez szkolenie. Jakie cechy mają faceci, którzy są tymi niegrzecznymi chłopcami, którzy kuszą kobiety do grzechu? Podam Ci parę takich kluczowych mm, atrybutów y, zachowania tego typu atrakcyjnych mężczyzn, tak? Więc y, zasada numer jeden, tak? Tacy faceci zawsze dążą do seksu z kobietami. Oni są seksualni, a to oznacza, że jak obcują z kobietą, to jak się całują, całują kobietę seksualnie. Podniecają e, tak naprawdę tą szkolenie, e, szkolenie. O szkoleniu myślę. E, podniecają tą kobietę. Całują ją w sposób seksualny, także ona jest naprawdę rozochocona, podniecona. Więc jeśli ty całujesz kobiety, tym bardziej, <laughs> które nie znasz, z uczuciem, z miłością, buziaczka, to nie będzie działać. Ty wtedy się właściwie pokazujesz jako ten zbyt miły facet i to nie jest skuteczne. Druga cecha zachowania czy charakteru osobowości facetów, którzy są atrakcyjni. Oni nie szukają miłości. Oni po prostu chcą pokorzystać z kobietą, pośmiać się, pożartować, przespać się z nią i nie myślą o przyszłości, tak? Dlatego dla kobiet to jest tak cholernie uzależniające, że wszyscy faceci chcą być z nią w związku i nagle się trafia taki Marcin, Patryk, zabierają do łóżka, tam oczywiście upojna noc, emocje, dużo śmiechu, a potem znika z jej życia na tydzień, tak? Ona nie może się doczekać, kiedy znowu napisze. Oczywiście kobieta myśli, zastanawia się i poprzez to się zakochuje. Trzecia cecha zachowania tego typu atrakcyjnych facetów. To są faceci, którzy często nie skupiają się na jednej kobiecie, co wcale nie oznacza, że muszą ją zdradzać, bo nawet jak taki mężczyzna jest w związku, to on ma myśli o innych kobietach, rozmawia z nimi, żartuje, nie poświęca się na tysiąc procent dla tej jednej kobiety, a przynajmniej nie w taki sposób, że rezygnuje z innych kontaktów z kobietami. Po prostu często goście, którzy są dobrzy z kobietami, pomimo tego, że są w związku, oni dalej są w grze, oni dalej rozmawiają z innymi kobietami, uśmiechają się, nie dają się po prostu wykastrować, tak? Jak ty się dajesz wykastrować dziewczynie, <laughs> ona ci powiedziała: Marcinku, jesteś w związku, to już nie wolno pisać do koleżanek z pracy, po prostu jest po tobie. Dlaczego? Stracisz swoje umiejętności, nawet nie stracisz, tylko zapomnisz, jak to się rozmawia z dziewczynami po pięciu latach takiego związku i będziesz się uczył wszystkiego od nowa. Miałem wielu kursantów, którzy właśnie wdepnęli, dosłownie wdepnęli w toksyczne relacje, poucinali kontakty z koleżankami, przestali podrywać kobiety, nawet nie podrywać, tylko rozmawiać z kobietami. No i to potem była przyczyna ich klęski. Przyjechali do mnie na szkolenie, chcieli się odbudować. Taki był ich cel. Także Ty uważaj na to, bo nie powinna ci kobieta absolutnie grozić, że odejdzie, jeśli ty będziesz rozmawiał z innymi kobietami. Nie chodzi o to, żeby się podrywał, tylko ty też możesz mieć koleżanki, z którymi się fajnie czujesz, śmiejesz się, żartujesz, a nawet powinieneś mieć, jeśli chcesz być dalej kompetentny, jeśli chodzi o relacje z kobietami. Problem polega na tym, że mało który facet tak robi. Zazwyczaj goście wchodzą w dłuższą relację, ja już chcę mieć spokój, dobra, rezygnuję z innych kobiet, nie rozmawiam, nie muszę nic robić. I, i się odcinasz od tych kontaktów z innymi kobietami. No i w rezultacie twój związek się zaczyna tam psuć. Załóżmy, że trafiłeś na toksyczną dziewczynę, po roku czasu, po dwóch latach są problemy, kłótnie i ty nawet nie masz mm, na kim się skupić. Nawet jak chcesz odejść, to się czujesz samotny, nawet nie pamiętasz, jak się uwodzi kobiety, bo zapomniałeś przez te trzy lata. Trzy lata, czy tam dłuższy okres czasu. Tak to wygląda. Jak się podoba live, oczywiście łapkę do góry zostaw. Zaraz będę kontynuował. I jeśli pragniesz tego, żebym Ci pomógł, naprawił Twoje życie, odzyskał Twoją kobietę, żonę, kochankę, oczywiście pisz na maila frywolny małpa uwodzenie w dzień kropka p l. Zobaczymy, co się da zrobić. I kolejna cecha osobowości bad boy. To jest to, że oni nie upatrują w kobiecie celu samego w sobie. Bardzo często początkujący faceci też traktują kobiety super wyjątkowo. To jest ta jedyna, to jest ta miłość, tak? Kiedy facet ma dużo więcej doświadczenia, w zasadzie nie, nie traktuje żadnej kobiety szczególnie, ponieważ on rozumie, że dopiero pod wpływem czasu, dłuższego czasu, kiedy ją pozna, kiedy ją tak pozna, wiesz, na dwieście procent, może stwierdzić, czy to jest wyjątkowa kobieta, czy nie. Natomiast początkujący przeważnie popełniają te błędy, że oczywiście zobaczył kawałek dupy, ładną buźkę i on już jest zakochany i już myśli, że ta dziewczyna to jest jego miłość życia, a nawet nie zna jej charakteru, osobowości. No i wiecie potem, jak to jest. Potem wychodzą takie kwiatki, <laughs> że ty się spotykasz z tą dziewczyną, ona ma jakiś sadystyczny charakter, wyżywa się na tobie w domu, krzyczy, a i, i sobie myślisz, a miałem takie spokojne życie, jak byłem sam, to miałem takie spokojne życie. Niestety, twój wybór, twoje klocki, twoje małpy, twój cyrk, jak to się mówi. Sam sobie podjąłeś takie decyzje. Jak się jeszcze zachowują faceci, którzy mm, są często obiektem pożądania kobiet? Oni potrafią się pojawić w życiu kobiety, a potem nagle zniknąć. I to też bardzo stymuluje kobietę. Ona po prostu się zastanawia, dlaczego on nie napisał. To jest często tak, że taki facet z powodów właśnie tego typu, że ma duży wybór dziewczyn, on poznaje jedną dziewczynę, sypia z nią, a potem zaprzestaje kontaktu i kobieta ciągle myśli, dlaczego to zrobił, czemu nie pisze, potem się może jeszcze raz z nią spotka, ona znowu się zastanawia, wypisuje, prosi i to zainteresowanie, zaangażowanie kobiety nakręca się w naturalny sposób, tak? I to jest tutaj bardzo istotne.
Więc jeśli ty pokazujesz cechy przeciwstawne do tego, co ja tutaj mówię, wykazujesz zachowanie dokładnie odwrotne, to nie będziesz miał też efektów z kobietami, bo za bardzo chcesz. Oczywiście zawsze trafisz na jakąś tam zdesperowaną laskę, yy, która nie może sobie poznać faceta, więc to nie jest sztuka być w związku. Miałem nawet kursantów, którzy popełniali tragiczne błędy w rozmowach z kobietami. Gdzieś tam się zapisali na jakieś spotkania dla singli, yy, poznawali kobiety, tylko że one były albo dziwne, no bo jak kobieta ma czterdzieści lat, nigdy nie miała chłopaka, no to coś z nią jest nie tak, albo były bardzo, bardzo brzydkie. Więc wiesz, no jedno albo drugie, natomiast y, warto się rozwijać, mieć wiedzę, umiejętności, bo dzięki temu też po prostu będziesz miał efekty z kobietami. Jak się podoba ten live, łapeczkę do góry zostaw. Y, co bym ci jeszcze tutaj przekazał odnośnie tych facetów, którzy się podobają kobietom, są tymi niegrzecznymi facetami. To są faceci, którzy często w trakcie rozmowy z dziewczyną potrafią wrzucać różne też aluzje seksualne do rozmowy. Przykładowo, ale dzisiaj mokro, nie? I ona się śmieje po prostu, bo już wie, o co chodzi ta dziewczyna, już się nakręca. Chociaż nie zawsze trzeba to tak pokazywać nad wyraz, to jednak to są mężczyźni, którzy stricte są stanowczy, kiedy całują dziewczynę, to są niezachwiani w tym, że chcą ją pocałować, a nie robią czegoś takiego, że się zbliżają i, i szukają akceptacji u kobiety, więc na pewno stanowczość, pewność siebie zdecydowanie, to są też ważne cechy. Dawid napisał, że desperatki są najgorsze. Dawid, ja się zgadzam, bo po co ci związek z kobietą, którą może mieć każdy? Jeśli dziewczyna jest desperatką, to tak trzeba ją po prostu postrzegać. Na drugi dzień po pierwszej randce kobieta nie odbiera telefonu, tylko pisze. Daj czas na przemyślenie. Co to znaczy? To znaczy, żebyś dał jej spokój i żeby ona sama zobaczyła, że popełnia tak naprawdę pewne błędy. Marcin napisał, to jest trochę bolesne, że pewny siebie facet działający, zmotywowany, stawiający siebie na pierwszym miejscu ma łatkę bad boya. Niekoniecznie tak musi być, bo ty możesz też zagrać w taki sposób, że wcale kobieta nie będzie stwierdzać, że jesteś lovelasem, playboyem, tylko, tylko stwierdzi, że jesteś wrażliwym facetem, bo przykładowo spotkaliście się, był seks, ona ci pisze, że nie wie, czy się będzie z tobą spotykać, bo ona szuka czegoś poważnego w życiu, a ty jej piszesz, bardzo źle się z tym czuję, jak mnie oceniłaś, ja już nie chcę cię znać, nie pisz do mnie. Co się dzieje? Negatywne emocje, dziewczyna przeprasza, oj, nie chciałam cię urazić i nagle wychodzi komu bardziej zależy. Więc czasami wystarczy odpowiedni sposób poprowadzenia rozmowy i pojawiają się szybkie efekty. Tylko ty musisz mieć wiedzę, metody, bo bez tego nie <laughs> będziesz w stanie tej dziewczyny podkręcić. Polecam ci tylko do dzisiaj do północy. Kupujesz jedno szkolenie, drugie za darmo otrzymujesz w tej samej cenie albo w cenie niższej. Wymieniam kursy, które kupujesz na kolejne w tych samych cenach. No i oczywiście, oczywiście szkolenie praktyczne, tańsze trzydzieści procent, polecam skorzystać, bo takiej promocji w tym roku już nie będzie. Kurs kropka uwodzenie w dzień kropka p l łamane przez szkolenie, trzydzieści procent taniej cały kurs. Warunek jest taki, że musisz to opłacić dzisiaj. Wtedy gratuluję, możesz sobie odbyć to szkolenie trzydzieści procent taniej, tak? Kobieta stwierdziła, że chce ją zgwałcić. Ojeju, to coś nie tak robisz, kolego. Absolutnie nie należy robić nic z kobietami na siłę. Trzeba być stanowczym, ale w granicy takiej, gdzie kobieta ci pozwala na to. Jeśli ty robisz coś na siłę, to absolutnie coś jest nie tak. Może masz jakieś problemy ze sobą. Słuchaj, no pójdź do psychologa, zrób analizę swojego życia, przeszłości, osobowości. Ja sobie radzę z kobietami, sporo w tym twojej zasługi. Bardzo się cieszę. Oczywiście możecie te live'y, materiały znajomym też polecać. Piszę z fajną koleżanką, dziewczyna bez wad, pracuje, uśmiechnięta, ma swoje pasje, ale jest nieśmiała. Sama mi się do tego przyznała. Nie mam na nią już pomysłu, jak do niej dojść. No ale ja nie rozumiem, w czym tu masz problem? Umów się z nią, pójdź na spacer, jak ci spojrzy w oczy, pocałuj ją. Im bardziej wydłużasz ten proces uwodzenia, yy, przejścia przez te konkretne etapy, jak pocałunek, dotyk, tym bardziej kobieta też się robi tak naprawdę oporna, więc im szybciej działasz, tym lepiej. Dobrych uwodzicieli, właśnie tych niegrzecznych facetów cechuje to, że oni bardzo szybko przechodzą poprzez konkretne etapy znajomości, takie jak dotyk, pocałunek, seks, dzięki czemu kobiety też się szybko angażują. Jeśli ty jesteś zbyt wolny, masz raczej taką postawę, raczej masz taką postawę żółwia, który powolutku, powolutku z nią rozmawia, coś się staje robić, coś się staje robić. <laughs> Coś się stara robić, no to zanim ty ją pocałujesz na szóstym spotkaniu, gdzie ona będzie bardziej oporna, bo już cię odbiera bardziej jak kolegę, to w międzyczasie ona już coś mogła robić, na przykład na imprezie z innymi facetami i ty jesteś do tyłu, także zdobywanie kobiety to też jest gra jakby o punkty, tak? Im szybciej te punkty zdobędziesz, dotyk, pocałunek, tym jesteś bardziej zaawansowany do przodu i zawsze należy też o tym pamiętać.
Oczywiście jak mnie tutaj słuchasz, oglądasz, daj znać, łapkę do góry zostaw. Najgorsze jest przełamać codziennie strach. Strach nie istnieje, strach istnieje tylko w twojej głowie. Bardzo często widać to, jak ludzie skaczą na bungee. Na początku spoglądają w dół, boją się panicznie, ale kiedy już skoczą, przy okazji nie polecam ci skakać, <laughs> bo jest to straszne doświadczenie, ale jeśli już skoczą, możesz sobie poobserwować na YouTubie, jak wyglądają tacy ludzie, którzy skoczyli. Są szczęśliwi, zadowoleni, nagle się okazuje, że nic im nie groziło, tak? To był tylko wytwór wyobraźni, jakiś taki nieracjonalny lęk, skoro byli przypięci do liny. I dokładnie tak samo jest z kobietami. To, że czegoś się boisz z kobietą zrobić, to, że boisz się kobiet, to jest wynik twojej przeszłości, dzieciństwa, tego, co ci tłukli do głowy, jak byłeś dzieckiem, tego, że matka krzyczała na ciebie i masz teraz zaniżone poczucie własnej wartości. Starasz się to sobie rekompensować, nie wiem, kupujesz drogie ciuchy, chodzisz do najlepszego fryzjera, yy, smarujesz twarzą krem, smarujesz twarz kremami z najwyższej półki, ale to ci i tak nic nie da, ponieważ ta twoja, mm, że tak powiem, słaba strona ciągle dominuje. I czas, żeby twoim życiem zawładnęła twoja silna strona, twoja męska strona, samca alfa, która daje efekty. Czy kobiecie trzeba się tłumaczyć? Nigdy, przenigdy nie tłumacz się kobiecie. Jeśli to robisz, jesteś uległy, pokazujesz uległą postawę, no i niestety to jest pierwszy krok do tego, żeby cię kobieta zostawiła. Musisz mieć świadomość tego typu, bo inaczej twoje znajomości z kobietami mogą się skończyć bardzo źle. Tak jak tutaj opowiadałem, tylko do dzisiaj do pomocy, do pomocy. <laughs> Do pomocy też by się przydało. Tak jak mówiłem przed chwilą, tylko do dzisiaj do północy kupujesz jedno szkolenie, drugie za darmo otrzymujesz, kupujesz dwa szkolenia, dwa dostajesz dodatkowe w tej samej cenie. No i tylko do dzisiaj do północy szkolenie praktyczne dwudniowe, trzydzieści procent taniej, polecam zobaczyć, pod spodem masz linka. Ostatnia taka szansa w tym roku, w ogóle szkolenie w tych cenach, także skorzystaj, dwa dni szkolenia praktycznego, trzydzieści procent taniej. Opłać, napisz do mnie, umów się na szkolenie i zdobywaj kobiety, o jakich marzysz, o jakich śnisz, bo czas ci ucieka i życie znika. A potem będziesz żałował, że mogłeś być szczęśliwy, że poznałeś takiego gościa jak ja, który ci to wszystko umożliwi, który odmieni twoje życie. Tak samo jeśli masz problem z dziewczyną, napisz na maila, zajmę się tobą na konsultacjach indywidualnych. Frywolny małpa uwodzenie w dzień kropka p l. Przy okazji kolega pisze: Krzysiek, dzięki za kurs. Jak usłyszeć kocham cię od kobiety? Jest to zajebisty materiał, polecam wszystkim. Cieszę się, Dawid, łapeczka do góry, widzimy się potem, uciekam na szkolenie, cześć.